O, oh, a my jesteśmy, my jesteśmy, my jesteśmy, noch nicht, my jesteśmy nad morzem, nad jeziorem i zobaczcie, co tutaj kupujemy. tak, tak, Ja. To jest lak, das To jest To To jest To jest To

Ah, okay, Aber probiere auch, ich. Okay, no, ja. Ja, ich weiß, ich sei, ja. auch die was sehen... Sein, was größeres, was kleineres? Kleines und mittleres. 2,60 Euro? Ja, jo. ja. Jo. Oh, was ist das? Wie heißt dieser äh, Fisch nochmal? Ähm... Nee, der, der Originalname ist ein... Ja. Dornhai, oder was? Das Dorn? ist Dornhai. Dornhai. Ja. Dornhai. Muss ich gucken, wie das ja. kann man übersetzen. <laughs> O, oh, tankeszem. I tak wygląda moja rybka. A tak wygląda tutaj nasze nasz stolik. Zobaczcie jak tutaj pięknie wszystko wygląda i siadamy sobie tu i mamy taki piękny widok. Dobra, będę już teraz jadła, bo jestem strasznie głodna. Zobaczcie, za chwilę, bo jest godzina tak 12, my za chwilę jedziemy na pewno na jakiś lepszy ta, normalny obiad, ale tę taką, taką małą rybkę sobie zjem. Także kochani, jak macie też coś pysznego do jedzenia, no to życzę smacznego.